Panie Boże, tak bardzo dziękujemy Ci za to, że mamy ten przywilej, aby być tutaj dzisiaj. Za to, że jesteśmy Twoimi dziećmi, należymy do Ciebie i że nic tego nie zmieni. Dziękujemy Ci za Kościół, za to, że Ty go powołałeś do życia i za to, że my dzisiaj stanowimy jego część. Dzisiaj prosimy Cię o Twoje słowo, aby ono było żywe i skuteczne w nas. I aby było tym jak najmniej mnie, a jak najwięcej Ciebie i Twojego Ducha. Przejdźmy do pierwszego listu Piotra, 4 rozdziału. Przeczytamy wersety od 8 do 11. List Piotra jest listem przygotowującym Kościół na zbliżające się prześladowania. Nawet werset wcześniej, przed tym 8, Piotr pisze takie znamienne słowa. Przybliżył się jednak koniec wszystkiego. Bądźcie zawsze rozsądni i trzeźwi, gotowi do modlitwy. A potem w 8 rozdziale pisze dalej tak. Nade wszystko miejcie gorliwą miłość jedni ku drugim, gdyż miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Okazujcie gościnność jedni drugim bez szemrania. Usługujcie drugim tym darem łaski, jakim każdy otrzymał, jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. Jeśli ktoś mówi, niech mówi jak Słowo Boże. Jeśli ktoś usługuje, niech czyni to z mocą, której udziela Bóg, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa, Jego chwała i moc na wieki wieków. Amen. To słowo gorliwa miłość z 8 wersetu. Miejcie nadto, czyli przede wszystkim, w tych trudnych czasach, o których pisze Piotr, miejcie gorliwą miłość w swoich zgromadzeniach, jedni ku drugim. Miłość sprawia, że cierpliwość jest łatwiejsza, a my cierpliwości mamy zawsze brak. Przynajmniej u mnie tak jest. Ja nie jestem zbyt cierpliwym człowiekiem. Ale jeśli umiałbym dobrze kochać, nauczyć się tej miłości, moja cierpliwość by na tym skorzystała. Bo miłość jest cierpliwa. Znamy to. I wiecie, ta miłość, o której tutaj pisze Piotr, jest dosyć szczególna. <clears throat> Bo to jest słowo, takie słowo, greckie słowo ektenes i ono też oznacza wytrwałą, żarliwą miłość i gorliwą miłość i długodystansową miłość. Jak się okazuje, to słowo pochodzi też od takiego słowa, na które też używa się, mówiąc o czymś, że coś jest rozciągnięte w czasie. To jest miłość, która jest przygotowana na to, aby trwać przez dłuższy czas i aby trwać pomimo problemów i przeszkód, bo wiecie, jak to jest z nami, my jesteśmy też ludźmi niedoskonałymi i czasami nas trudno jest kochać. Między nami też do różnych rzeczy może dojść. Oby tak nie było, ale wtedy mamy okazywać sobie w sposób szczególny tą miłość i cierpliwość, o której pisze Piotr. Miłość szczególną, gotową na to, aby przebaczać i aby być cierpliwą i aby znosić innych. Szczególnie wtedy, kiedy czasy nie są zbyt przychylne. Łatwo jest kochać wtedy, kiedy jest łatwo, prosto, przyjemnie, miło. Kiedy przychodzi trudny okres czasu, miłość może oziębnąć, miłość może zostać poddana próbie. Ale nie o takiej właśnie miłości Piotr pisze. Trwajcie w miłości wtedy, kiedy nie będzie łatwo. Przygotujcie się na to, aby się kochać wtedy, kiedy przyjdą prześladowania, kiedy pojawi się lęk, strach o siebie samego. Kochajcie się wtedy jeszcze bardziej. Miłość będzie was spajać, będzie was uczyć cierpliwości. Miłość wytrwała, bezustanna, gotowa na to, aby trwać pomimo wszystko i trwać długo. Ciekawe jest to, że to samo słowo użyte jest w innym kontekście nieco, w Dziejach Apostolskich 12:5, wtedy, kiedy Piotr jest w więzieniu i tam jest napisane wtedy, że wtedy, kiedy Piotr jest w więzieniu, zbór żarliwie, ektenes, modli się o niego. I co się dzieje? Chwilę później przychodzi anioł, spadają kajdany i Piotr wychodzi z więzienia. Ale początkiem tego, że tak się stało, było to, że zbór żarliwie, gorliwie i wytrwale modlił się o Piotra, o całą tą sytuację. Ta gorliwość i wytrwałość zawarta w tym słowie jest gwarantem tego, że miłość przetrwa i że spadną bezprawne więzy. To jest nasze zadanie. Tym bardziej, że Piotr mówi nadto, przede wszystkim. Kiedy to ktoś mówi coś takiego na początku zdania, to chce położyć nacisk. Nadto miejcie go tą żarliwą miłość. Miejcie tą gorliwą miłość do siebie. Jest sam Jezus powiedział w Jana 13:35. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. To będzie was wyróżniać. W tych trudnych czasach, kiedy ludzie będą samolubni, będą siebie unikać, będą się zamykać, będą trzymać nosy w komórkach, tam szukać swojego szczęścia, swojego ego. Macie się kochać i miłować nawzajem, bo po tym ludzie poznają, że jesteście inni, że należycie do innego królestwa. Miejcie tą miłość. Czy to jest idealistyczne? Można powiedzieć, że jesteśmy tylko ludźmi, my tak nie potrafimy. Ale mamy nauczyciela, który nam pokazał, jak to robić. Pokazał nam doskonale, jak to robić. Jego przykład, kiedy był na krzyżu, co zrobił? Wybacz im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. To jest objaw niezwykłej miłości.
Ile razy pokazywał, jak kochać. Zresztą czytamy, umiłował ich do końca, bez reszty, nie zostawiając nic dla siebie. Taka jest prawdziwa miłość. Miłość, która nie szuka swego. Jest gorliwa, jest cierpliwa. Nie patrzy na swoje. Tak jak w małżeństwie, po wielu latach. Nie słuchaj, kochanie. Właściwie nie ma się już za co kochać. Na początku było fajnie. Ola, posłuchaj. <laughs> To żarty oczywiście. Ale kocham cię, bo stałem kiedyś z tobą na ślubnym kobiercu i przysięgałem i pamiętam to i będę to pamiętał. I będę temu wierny, wierna. To jest gorliwa i żarliwa miłość. Nie miłość, która wybucha, a potem słabnie, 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 bo ktoś już jest trochę inny. My się też będziemy zmieniać w Kościele. I Kościół będzie się zmieniał, bo jesteśmy ludźmi. Gdzieś tam każdy z nas popełni błąd. I to nie będzie usprawiedliwienie, jeśli przestaniemy kochać wtedy taką osobę. Wręcz przeciwnie, jeśli ktoś zalicza upadek, tym bardziej wyciągamy rękę. Bo tak uczyniłby Jezus Chrystus. On przyszedł i wyciągał rękę do ludzi, którzy byli upadli, którzy sobie nie radzili. Nie poszedł do faryzeuszy i nie wyciągnął do nich ręki. Chociaż mógłby. Mógłby pójść na salony, ale znał ich serca. I poszedł do tych, którzy się źle mali, źle mieli. Poszedł do małych, odrzuconych, nieważnych i usiadł do stołu z grzesznikami, czym wzburzył niektórych. Miłość zakrywa mnóstwo grzechów. To jest jej jedna z niezwykłych funkcji. Miłość zakrywa grzech. Nie ma za zadanie go uwypuklić w ramach miłości, tylko go zakryć. Tak jak zrobił to Jezus Chrystus. Miłość decyduje, aby nie pamiętać. Werset 9. Okazujcie gościnność. Wiecie, pierwszy Kościół, może przeczytajmy ten werset. Okazujcie gościnność jedni drugim bez szemrania. 9 werset. A to słowo zawiera w sobie rdzeń fileo, który oznacza miłość, rozkochanie w czymś. I fileo, i to słowo filoksenos, to o okazywaniu gościnności mówi o tym, abyśmy rozkochali się, rozmiłowali się w gościnności, nie unikali jej. Czasami przychodzi gość i myślisz sobie, kurczę, u sąsiadów to już światło zgasło, a on dalej siedzi, tak?
Ale to nie taka gościnność, nie o taką gościnność chodzi. To jest troska o drugiego człowieka, a szczególnie o domownika wiary. Jesteśmy wobec siebie gościnni, dlatego, że po prostu się nawzajem kochamy, miłujemy i szanujemy. I otwieramy nasze domy. Wiecie, że pierwsze kościoły to nie wiem, czy one by przetrwały, gdyby ludzie nie byli dla siebie gościnni, bo to tam właśnie były te kościoły, tam się ludzie gromadzili, bo ludzie otwierali swoje domy. Byli dla siebie gościnni. Przez 200 lat kościoły nie miały własnych budynków, własnych pomieszczeń. Ktoś otwierał drzwi swojego domu. Jak jadę do Rabki, to tam zawsze wszystkie domy są, wszystkie drzwi są dla mnie otwarte i dla mojej rodziny. Bardzo sobie to cenię. I wierzę, że pomiędzy nami też tak jest. Że jesteśmy gotowi do tego, aby otworzyć nasze serca. Ja czasami mówię o tym, otworzę ci mój dom i możesz zaglądać do mojej lodówki. Nie mam nic do ukrycia. Czuj się jak w domu. Oczywiście to jest przenośnia, ale nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby ktoś przyszedł do mnie i zajrzał, co mam w lodówce i wziął sobie, jeśli jest głodny. Proszę bardzo. Nie wiem, co moja żona na to, ale ja mam taką postawę. <laughs> Jezus w Mateusza 25 powiedział: łaknąłem, daliście mi jeść, pragnąłem, a daliście mi pić. To jest właśnie to. Aby być gościnnym, być gotowym do tego, aby udzielić pomocy, gościny, aby przygarnąć. Bez tych ludzi, którzy to robili, chętnie otwierali swoje domy, pierwotny Kościół nie miałby gdzie mieć swoich nabożeństw, swoich spotkań. Abyśmy rozmiłowali się w gościnności i na końcu jest bez szemrania. To nie znaczy, że zawsze musi być miło i przyjemnie. Może tak nie być, ale ta miłość, to rozmiłowanie, ta świadomość tego, jak ta gościnność jest ważna, sprawia, że nie robimy to z wysiłkiem, że nie jesteśmy zmuszeni do tego, tak bym to nazwał. Pamiętajmy o tym. To jest właśnie ta gościnność. To jest właśnie to słowo fileksenos. Aby być gościnnym dla drugiego człowieka w taki zdrowy, mądry sposób. I werset 10, który mówi tak. Usługujcie drugim tym darem łaski, jaki każdy otrzymał jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej.
Zwróćcie uwagę, że jest napisane: usługujcie darami łaski, które każdy otrzymał. Każdy. To jest ważne słowo. A to oznacza, że nikt z nas tutaj nie jest pozbawiony czegoś, czym może usłużyć drugiemu i Kościołowi. Nie ma takiej osoby. Chyba że Słowo Boże się myli. A jeśli zakładamy, że się nie myli, to znaczy, że każdy z nas ma jakiś dar, którym może usłużyć drugiemu. Greckie słowo charizma, dar, dar łaski. Definicja jest taka, to jest definicja książkowa. Łaska bądź szczególny dar udzielony wierzącemu dla poszerzenia, umacniania i budowania wspólnoty jako żywego ciała Jezusa Chrystusa. Łaska bądź szczególny dar udzielony wierzącemu dla poszerzenia, umacniania i budowania wspólnoty jako żywego ciała Chrystusa. I każdy z nas musi sam zdecydować, jaki ma dar. I żaden z nich nie jest większy, mniejszy. Służy może czemuś innemu. To, że tutaj wychodzi Daniel, jest Litka, jest Esti, jest Mateusz, jest Jarek, i oni są tutaj z przodu, to nie znaczy, że oni są bardziej obdarowani. Jest Daniel, bo to jest takie spektakularne, bo wychodzisz na środek. To, że ja tutaj stoję, czy Piotr, czy inni kaznodzieje, to jest może bardziej eksponowane. Ale to nie jest kwestia tego, który dar jest lepszy, ważniejszy. My wszyscy razem składamy się na budowanie ciała Chrystusa. To są takie małe cegiełki, a z małych cegiełek może powstać wielki dom. Bo dom składa się z małych elementów. I każdy z was nosi w sobie taki mały element. Przychodząc tutaj do zboru, przynosicie ze sobą mały element, aby dołożyć swoją cegiełkę. Może po prostu dobrze słuchasz. Potrafisz słuchać. Nawet nie wiesz może, jak to jest wielkie błogosławieństwo dla kaznodziei, kiedy stoi tutaj i widzi osobę, która żywo reaguje, bez przesady oczywiście, na słowa, które wypowiada. <laughs> O, widzę, że zaraz rozpętam tutaj. <laughs> Spokojnie. Bracia i siostry, wzywam was do spokoju.
Ale to jest wielkie błogosławieństwo dla, i to kaznodzieje mi przyznają rację, to jest wielkie błogosławieństwo dla mówiącego, kiedy widzi, że jest słuchany. Mówię o takim naturalnym sposobie, że ktoś, że on wie, że mówi coś ważnego i nagle ktoś, o tak, trochę, i kiwnie głową albo cokolwiek, ale coś, co daje sygnał, dociera. To jest dla kogoś ważne. Nie potrzeba czerwonych dywanów, przypinania orderów, kwiatów po nabożeństwie. Nie robimy takich rzeczy, nawet nie chcemy. Niech was Bóg broni. <laughs> Ale kiedy przyjdziesz po nabożeństwie do Piotra czy do Pawła i robimy to, mówisz, Paweł, świetne kazanie. Znowu powiedziałeś naprawdę coś ważnego. Piotr, potrzebowałem tego to usłyszeć. Tak. Ela, robisz świetne kanapki. <laughs> Co jeszcze? I każdy z was, Daniel, świetnie grasz na gitarze, naprawdę. Ja kiedyś grałem na gitarze, Daniel to teraz robi to super, świetnie, to jest jego cegiełka. Każdy z nas ma taką małą cegiełkę do przyniesienia do zboru i zbudowania o troszkę wyżej, troszkę podbudowania ciała Chrystusa. I dobrze, i tak róbmy, bo tym budujemy ciało Chrystusa, tym budujemy Kościół. To jest nasze zadanie. Zresztą na końcu jeszcze o tym powiemy. Nawet jeśli potrafisz tylko dobrze słuchać, ale nawet jeśli potrafisz dobrze upiec ciasto, nawet jeżeli tylko się ładnie uśmiechasz, przyjdź i rób to, do czego Bóg cię w jakiś sposób obdarzył. Te małe, wydaje się, elementy budują Kościół i są niezwykle ważne. Nawet jeśli jedną z tych małych rzeczy będziesz robić wytrwale i dobrze, to Bóg może to wykorzystać do wielkich rzeczy. Naprawdę do wielkich rzeczy. I poza tym stajesz się szafarzem, nie wiem, czy można powiedzieć szafarką też, ale zostańmy przy szafarzu, wszyscy rozumieją. Stajesz się szafarzem rozlicznej łaski Bożej. Rozlicznej. Rozlicznej, bo każdy ją przyniósł do zboru. Każdy jej fragment jest tutaj w zborze. Kiedy jesteś tutaj, kiedy ja tutaj jestem, kiedy jesteśmy tu razem. Jest z nami rozliczna łaska Boża rozrzucona na każdego z nas. I z niej budujemy ciało Chrystusa. Darmo otrzymujemy, darmo dajemy.
Nie robimy tego dla siebie, nie robimy tego dla próżnej chwały. Robimy to dla chwały Jezusa Chrystusa i dla Jego Kościoła. I za chwilę na samym końcu to jeszcze powiemy. I werset 11 mówi jeszcze: z mocą, której udziela Bóg. Z mocą, której udziela Bóg. I to jest właśnie też clue, to jest jakby lekarstwo na to, aby to było skuteczne. Z mocą, której udziela Bóg. Wszystko to robimy z mocą, która nie jest z nas, nie pochodzi z nas. Zostaliśmy obdarowani przez Boga, przynosimy to do Kościoła, dajemy to za darmo dalej. Cokolwiek by to nie było. I taki jeden werset, który jak myślałem o tych rzeczach, przyszedł mi do głowy i tak został we mnie. Rzymian 14:6. Kto przestrzega dnia, dla Pana przestrzega. Kto je, dla Pana je, dziękuję bowiem Bogu. A kto nie je, dla Pana nie je i dziękuję Bogu. Albowiem nikt z nas dla siebie nie żyje i nikt dla siebie nie umiera. Bo jeśli żyjemy, dla Pana żyjemy. Jeśli umieramy, dla Pana umieramy. Przeto czy żyjemy, czy umieramy, pańscy jesteśmy. To jest dobra wiadomość. Nie należymy do siebie samych. Nie jesteśmy częścią jakiejś ogólnoświatowej organizacji, która nazywa się Kościół Jezusa Chrystusa. My jesteśmy częścią czegoś znacznie większego, czegoś, co wykracza poza ludzkie rozumienie i poza ten wymiar, i poza czas i sięga w wieczność. Jezus powiedział: ja zbuduję Kościół mój i bramy piekielne go nie przemogą. Jesteście częścią tego dzieła, które On wtedy zapowiedział. Czy my to doceniamy, czy myślimy o tym, że przychodząc tutaj i robiąc jakąś małą rzecz, przyczyniamy się do tego, że rzeczywiście bramy piekielne nie mogą tego Kościoła przemóc i że on sięga w wieczność? Czy mamy tą świadomość, czy to jest po prostu kolejna niedziela? Trzeba iść do Kościoła. To jest ważne pytanie. Odpowiedzmy sobie na nie, bo jeśli będziemy tego świadomi, a Bóg mówi poważnie, jeśli my poważnie to weźmiemy, to nie będziemy chcieli już gdzieś tam w przyszłości być może opuścić następnego nabożeństwa, bo coś mi tam wypada. Nie, a może jestem w stanie zmienić plany, żeby być i budować ciało Chrystusa. Rozumiecie, o co mi chodzi? Bo dzisiejsze czasy są takie, że łatwo sobie odmówić Kościoła. To przychodzi dosyć łatwo w dzisiejszych czasach.
Łatwo powiedzieć, a no, zmęczony jestem. Oczywiście ja nie mówię w takiej sytuacji, że ktoś jest chory rzeczywiście, czy coś takiego, nie? Nie mówię o takich rzeczach. Są obiektywne sytuacje. Ale w dzisiejszych czasach, kiedy słowo Kościół w ogóle się źle kojarzy, bo mamy taki, a nie inny system, tak? Tutaj przynajmniej u nas w kraju. Ale myślę, że to jest tendencja ogólnoświatowa. To tak łatwo sobie ten Kościół gdzieś tam odsunąć na bok. Może on nie jest taki ważny, przecież byłem już 3 tygodnie pod rząd. To raz w miesiącu mogę sobie dać spokój. Nic się nie stanie. Ale stanie się. Biblia mówi wyraźnie w liście do Hebrajczyków, abyśmy wspólnych zebrań nie opuszczali. I kiedy w kontekście tego, o czym dzisiaj mówimy, o budowaniu ciała Chrystusa, o naszych obdarowaniach, to jeśli zabraknie cię, to będzie ze stratą dla zboru. To będzie ze stratą dla Kościoła. I nie patrzmy nie patrzmy na to w taki lekkomyślny sposób. Bo kiedyś staniemy przed Bogiem, nie wiem, czy będziemy odpowiadać na takie pytania, to ile razy w roku byłeś w kościele. Nie, nie, jestem daleki od tego typu dywagacji. Tylko chcę powiedzieć, że z pewnością nie będzie tajemnic przed Bogiem. Nie będzie tajemnic. I choć jesteśmy ukryci w Chrystusie, pewne odpowiedzialności na nas ciążą. I nie ma się co tutaj czarować. Bóg buduje swój Kościół przez nas i pragnie, aby był budowany. I to jest nasza odpowiedzialność, czy ta rozliczna łaska Boża będzie dobrze wykorzystywana. Jeśli pańscy jesteśmy, to znaczy, że życie każdego człowieka ma znaczenie, ale prawdziwej wartości nabiera i sensu, i jakości nabiera dopiero w nim. I pomyślcie o tym, że jesteście w nim. I ta prawdziwa wartość, prawdziwa jakość, prawdziwy sens jest tylko dlatego, że jesteśmy ukryci w nim i należymy do niego. Jesteśmy pańscy. I wtedy, kiedy zbieramy się w takim miejscu, to to jest miejsce, w którym powinniśmy być przede wszystkim. Nadto, przede wszystkim. Rozumiecie, co chcę powiedzieć? Nie chcę narzucać nikomu ciężarów, bo ja sam nie wiem, czy ja za tydzień będę w zborze. Może się okazać, że nie będę, bo mi coś odbije albo będę chory na przykład, tak? I wtedy wyjdzie jak wyjdzie. Ale chcę, żebyście wiedzieli, jakie jest moje serce, ponieważ ja też swojego czasu odwróciłem się, jeszcze byłem młodym człowiekiem i to było dawno temu, ale Bóg dał mi lekcję wtedy, co to znaczy odwrócić się od kościoła i pojechać sobie na wakacje.
To była jedna z najgorszych, najtrudniejszych lekcji w moim życiu. Miałem 20 parę lat i dostałem takie bęcki, że szybko wracałem do Krakowa z płaczem. Boże, pozwól mi tam wrócić, pozwól mi wrócić do kościoła, bo tam jest moje miejsce. Byłem tego wtedy już tak świadomy bardzo, że kiedy się okazało, że mogę wrócić, to moje serce płonęło na samą myśl o tym, jadę tam, gdzie jest moje miejsce, a znowu moje buty będą w tym miejscu, w którym są, zostawiłem je ślady. I będę na właściwym miejscu, tam, gdzie jest moje powołanie. Dlatego o tym mówię. Nie dlatego, że gdzieś to wyczytałem. Doceniajmy i bądźmy wdzięczni za to, co mamy od Boga. Za tą rozliczną łaskę Bożą. I werset 11. Jeśli ktoś mówi, niech mówi jak Słowo Boże. Jeśli kto usługuje, niech czyni to z mocą, której udziela Bóg, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa, Jego chwała i moc na wieki wieków. Amen. Jeśli stajemy za kazalnicą i cokolwiek robimy w Kościele, cokolwiek organizujemy, czynimy to z mocą, której udziela Bóg. I ten werset mówi o tym, jaki to ma cel. Nadrzędny cel, jaki Bóg nam wyznacza. Aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Aby we wszystkim, co czynimy, we wszystkim, co mówimy, we wszystkim, co śpiewamy, we wszystkim, o co się modlimy, we wszystkim, co nas łączy, w celu naszej wędrówki był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. Jego chwała i moc na wieki wieków. To jest taki fragment doksologiczny wręcz. Ale jakże pięknie kończy to, o czym mówimy. A więc czy my darzymy się gorliwą miłością? Czy my jesteśmy dla siebie gościnni? Czy usługujemy sobie darami łaski, które otrzymaliśmy? Wszystko to robimy. Czy też słuchamy słowa? Czy głosimy słowo? Czy śpiewamy? Wszystko to robimy, aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa. No taki jest cel Kościoła. Aby Bóg uwielbił siebie w nas i aby otrzymał należną mu chwałę. Może dzisiaj tego nie widzimy, bo codzienność jest jaka jest, tak? Ale ta świadomość tego i ta świeżość, aby to było w naszych sercach, aby odświeżało nasze serca, odświeżało naszą wizję tego, kim jesteśmy, czym jest Jego Kościół, da nam świadomość tego, że Bóg to wszystko uczynił po to, aby otrzymać należną mu chwałę.
I my, będąc częścią tego, też przyczyniamy się do tego, aby Bóg w Jezusie Chrystusie przez nas także otrzymał należną mu chwałę. Jego jest chwała i moc na wieki wieków. Jeszcze na koniec chcę wam powiedzieć tak, że miałem w tym tygodniu przez ostatnie 2 czy 3 tygodnie to się zdarzyło, miałem 2 telefony, bez szczegółów, o osobach, które ja znam osobiście dosyć dobrze i tych dwóch mężczyzn jest w tragicznym położeniu, jeśli chodzi o ich życie, w każdym aspekcie, i rodzinnym, zawodowym, i osobistym. I w obu tych rzeczach zostałem w jakiś sposób zaangażowany i jestem przerażony tym, jak diabeł niszczy ludzkie życie, jak diabeł ingeruje i niszczy ludzkie istnienia. Jak potrafi w taki czasami wręcz podstępny i wręcz prawie że niewidoczny sposób w pewnym momencie zrównać z ziemią ludzkie życie. Doceniajmy to, co mamy. Nie wiem, w jakim stanie dzisiaj jesteś, co dzisiaj robisz, jaki jest twój stan duchowy. Nie znam stanu was wszystkich, ale chcę wam powiedzieć, diabeł też robi swoją robotę. Tym bardziej trzymajmy się tego, co dzisiaj słyszeliśmy. Miejmy tą gorliwą miłość, bo miejmy otwarte serca wzajemnie na siebie nawzajem, aby w razie czego otworzyć drzwi, otworzyć serce, pomóc. Usługujmy sobie nawzajem, abyśmy mieli świadomość, mieli tą pewność, że jesteśmy we właściwym miejscu, że jest ktoś, kto wyciągnie do nas rękę i że w odpowiednim momencie pomoże, że mamy do kogo się zwrócić, że mamy do kogo pójść, że wiemy, gdzie jest głoszone Słowo Boże, gdzie jest pomoc. I jestem przerażony sytuacją tych dwóch osób, ale jednocześnie pełen nadziei, że Bóg coś uczyni. I tym bardziej mi to uświadamia, jak wielkiej łaski doświadczam. Może nie mając wszystkiego, może czasami mi czegoś brakuje, chociaż ostatnio chyba niczego. Chwała Bogu za to, dany, potwierdzasz, nie? I błogosławioną rzeczą jest poprzestawanie na tym, co otrzymaliśmy. Naprawdę. Chwała Bogu za to. Chwała Bogu. Jemu niech będzie chwała i moc na wieki wieków. Amen.